Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, a to jest Schedule 1. Proszę Państwa, no gra, do której namawialiście mnie, namawialiście, namawialiście, ja oponowałem, no ale w końcu namówiliście. Gra, która odniosła spory sukces na Steamie. Pod koniec marca pokazała się na tej platformie, no i dobra, no niech będzie. <laughs> Zobaczymy, jak ja sobie poradzę, bo gra nie wspiera języka polskiego. W związku z powyższym no, nawet języka tu nie widzę. Kurczę, gdzie tu język by był? No wszystko jedno, no nie wspiera, tak? Więc będzie problem. Może kiedyś będzie wspierała, kto wie. Natomiast ja nie grałem jeszcze w ten tytuł, to jest pierwsze spojrzenie. Zobaczmy, nowa gra, select slot, specify a name for your organization. No i jak ja to mam nazwać to? Cudo, kurde. Weźmy tu kuźwa. Dobroci Pabelluska. Proszę. Czy to nie jest piękne? Tylko oni tego nie zrozumieją, bo jak nie znają polandyjskiego. Dobra, lecimy, proszę Państwa, z tym koksem. Employees slacking off. Try punching them. Dobra, zobaczymy. Oho, otwiera oczy, ale pytanie, czy na haju, czy po prostu się obudził. No dobrze. Another day in paradise. Grab the trimmers from the storage rack and harvest the fully grown wheat plant. Dobrze. Co my tutaj? No mamy tutaj coś. Use trimmers to harvest. Gdzie jest stolec? Storage. O, tu jest. E. Mamy. Na paseczek. Pewnie trzeba ją będzie też podlać, ale na razie nie będę nic tutaj robił. Jedyneczka i zobaczmy. Ja mam to jakoś specjalnie robić? Harvest, po prostu. Input hints. Aha, tutaj mamy do obrotu. Tu lewy przycisk myszy to zbiór, AD, obrót. Ok. If you're wondering how to do something, there are actually input hints in the bottom left corner. Dobra. A, czyli po prostu jak nie wie. No, klawiszologia. Dobra, proszę bardzo. I? No i co? No szkutwa ty. Okej. Dobra, czyli to tak trzeba po prostu na to najechać. Pstryk i pstryk. A jeszcze jedno. O, i tak mogę obracać. Fajne to. I już po wszystkim. Dobrze, mam 8 takich cudów. Package all the wheat at the packaging station. Czyli to prawdopodobnie tak, to jest to. Use. I teraz Ja to teraz mam zrobić jak? Tu przesunąć? A, po prostu. Ok. I output package. To się klika? A, to mogę rozpakowywać i pakować. Dobre, fajne to. Fajne to, podoba mi się. Dobra. A to ja... Aha. No nie gadaj. <laughs> Dobrze. Okej. Czyli tak to się robi. Spoko, fajne to, fajne, podoba mi się. Dobrze. Place product into... No dobrze, dobrze, dobrze. No robię to. Będą pierwsze pieniądze, proszę państwa. Czyżby, czyżby? Pytanie brzmi, czy to już tak zawsze tak będzie, czy da się to zautomatyzować jakoś, znaczy w sensie takim, że nie wiem, pracownik będzie to robił. Już kręci biznesy, nie? Okej, drag the oak kush into your inventory. Kuźwa, co to znaczy oak kush? Żebym ja to jeszcze... A, torebki się chyba kończą, słuchajcie, tutaj. Co to znaczy? Nie mam bladego pojęcia. No więc dlatego właśnie nie za bardzo lubię grać w gry bez polskiego, nie? No to zwłaszcza jak jakieś takie dziwaczne rzeczy się mi wyświetlają, to będzie problem. Tak zerkam sobie, proszę Państwa, na Google'a. Pisałem ok kurz i tu mi wyskoczyło kup feminizowane nasiona marihuany ok kurz. Wow. No dobrze. Okej. Ale może im chodzi, czekajcie, może im chodzi, żeby to zebrać o tako. A, dobra. Okej. Grab the watering can from the storage rack. Dobra, musimy konewkę sobie tutaj przerzucić. Ja bym może to gdzieś dał tu na koniec. To bym dał tu. I teraz mamy napełnić tę konewkę. Fill up the watering can at the sink. Dobra. I co? Mam to? A, po prostu odkręcić. Dobrze. I mamy to podlać, tak? Pure water. No. Kuźwa. Jesus. Czekajcie. While dragging an item, press A or D to rotate it. Dobra, już widzę. Trzeba było po prostu nacisnąć przycisk myszy i te Klawisze. A, E. Dobra. Respond to your customers in the message app. Powiem tak, jeśli chodzi o kwestie takie samouczkowe, to niektóre rzeczy są niejasne. Mogę w ogóle stąd wyjść? O, mogę. Ciekawe. Fajna, fajna grafika. A to jest nasza babcia? A nie, to jest nasz wujek. <laughs> Dobra, wujek Nelson, ale on już na wstępie wygląda jak zeskunowany. Dobra, wuju, co ty tam masz na stoliku? Kurde, widzę, że wujek lubi łyknąć, ale lubi też może wąchnąć czy zapalić. No, fajki leżą. Dobra. <laughs> Ciekawa sprawa. 35% wzrostu. No dobrze, że mamy te lampy, słuchajcie. No dobra, ale oni każą nam tam odpowiedzieć na te wiadomości klienta, czy klientów. Tabulatorem mogę wejść. I mamy tu jakiś żurnal, mamy kontakty, mamy wiadomości. Andy. Hello, I'm after... Aha. I can pay $60 for it. A, czyli różnie płacą. No dobra, 120, proszę. Select deal time. You can complete the deals anytime within the window you choose. For now, choose the morning window. Dobrze, no to proszę bardzo. Czyli mamy taki przedział dnia. Przedziały dnia. Mamy poranek, mamy popołudnie, mamy wieczór i mamy noc. Ok, great. I'll meet you behind the pawn shop between 6 a.m. and 12 p.m. No dobra, dobra. Deal for Joe. Ok. I teraz? Czy ja mam mapę? Nie, dupa Jasia. A ten pawn shop to taki lombard trochę, tak? Więc teraz pytanie, jak tu się kuźwa przemieszczać? Serena Flats. A ta skrzynka to ciekawe, czy ona coś będzie zawierała, czy to tylko ozdoba. Mamy jakiś samochód, słuchajcie, tutaj. Możemy go użyć. Przy czym pytanie, czy tu jest gdzieś jeszcze mapa jakaś? No to, aha, to jest takie oto coś. A tutaj w kontaktach Andy. To jest Andy, customer. Tutaj mamy Douga. Tutaj mamy Joe. A tutaj będzie Chelsea. No dobra, w porządku. Czy ja mogę tym jechać cudem?
O, latarka pod F. Dobrze, dobrze wiedzieć. Kuźwa. No nie gadaj, że ja z buta będę musiał cisnąć. Pawn shop. Nie ma też, czego mi brakuje, to nie ma też, proszę Państwa, no tutaj mapy czy znacznika, w którą ja mańkę mam cisnąć. Ale możemy sobie polecieć gdzieś tam, zobaczmy przy okazji, to jakaś pustynia, ja cholera wie gdzie jestem. No ale to raczej zrozumiałe jest, a tam się nie da iść. Raczej zrozumiałe jest, że robiąc taki biznes, to nie będziemy przecież na widoku, nie? Ale żeby na takim zadupiu. Lecę na skuśkę. Piasek już w zębach chrzęści. Ociera się w dupie. Ale biegnę. I docieram gdzie? Docieram do jakiejś mieścinki. I co to jest, kuźwa? Serena Flats. No dobra. Mamy tutaj jakąś stację. No dobra. 4,38, 95. Dobra, i to jest ten pawn shop, tak? Tu mamy jakiś hardware store. To jest parking. Natomiast godzina to która jest? 9 rano. Dobra, przy czym gościu... Czekajcie, czego ja tam nie doczytałem znowu? No między 6 rano a 9 po południu. Jest 9 rano. Gdzie ty, synu, się znajdujesz? Nie można podnieść butelki. A ta furka? No ciekawe. A gościu powiedział behind? A, behind, dobra, to z tyłu trzeba. Halo, halo, Mietku? Doszedłem. O! Mietek! Ty się cieszę, kurna, że ja mogę skakać. <laughs> Te ludki są fajne. Ready when you are. Complete deal. Okej, dobra, czekajcie, bo muszę się skoncentrować. Item splitting. To move a custom amount, right click, drag and item and scroll to change the amount. Dobra. Czyli tak, my chcemy raz. A mogę tutaj sobie przerzucić? O, dobra. To tak się upewniłem. I done. Jej, zrobiliśmy to! Ty, kuźwa, wziąłeś zajarał, ty.
Dobrze, no dobrze. Co tutaj się znajduje w tym hardware store? Dzień dobry. O, tu mam bankomat, elegancko. Mamy 120. Tutaj widzę, że jakieś młotki, jakieś konewki, jakieś. Dzień dobry, Jacob. Dobra, Jakubie. Morning, mate. I'd like to purchase something. Co ja tu mogę kupić? Takie coś za stówę do wzrostu. Soil. Dobrze. Ale to jest tyle, tak? Dobra. Odpowiedzmy na te pozostałe, tak? Tutaj 90. Outside the Blue House. Ok. To właśnie pomógł synu, Blue House. Gdzie jest jakiś niebieski dom? Czy on tutaj gdzieś jest? Czy on tutaj gdzieś jest? Blue House, no to te garaże tutaj są. Aha! Kuźwa, na minę mnie wpierdziela. No ale co? No to najciemniej pod latarnią, nie? Ale spokojnie. Niebieski dom, niebieski kwiat i kolce. Może to nie tu, ale to raczej. A, czekajcie, dobra, teraz na kompasie widzę kierunek. Okej. Tu jest ten pawn shop. Dziadu, chciałbyś ten. A, to jest Joe. No to jaki to jest Blue House? Outside the Blue House. I wanna buy something. A, dobra, to nie ty, przepraszam. Customer recently complete a deal. Dobrze, okej, przepraszam, no. Puść mnie, kurwa. The Blue House. Dobra, a jakbyśmy jeszcze tego Andy'ego, bo może ten Andy tutaj będzie. Behind the gas station. Dobra, to gas station mamy tutaj. O, jest i on. Dobry? Talk to Andy. No, good morning, good morning. No, Andy. No hi, no. Deal for Andy, no. To przecież, kuźwa, no. Synu, no. Hold, a, mogę zajarać nawet. Okej. Ty, czemu ja nie mogę z nim? No, żeż w dupę. Dobrze, może po kolei trzeba. Czekajcie, bo tutaj jest też, jak widzimy, ta rączka taka. 40 metrów. O, dobra, teraz się kolorek zmienił, a ja myślałem, że to szary. Dobra, moja wina.
So, dude.
Ty kuźwa, dlaczego ja nie mogę z nimi ten handlu przeprowadzić? Wróciłem, słuchajcie, na posesję. Zagadajmy z wujem. Morning, bud. Come talk to me after you've got everything done. Aha. Okay. A co z tym samochodem? Bo to wujkowi nie jest potrzebny raczej, kuźwa. Jak to jeździć tą furą, no? Przecież ja nie mogę ganiać z buta. Wuju, jak jeździć furą? Tamci nie chcieli ze mną handlować z niewiadomych przyczyn. My tutaj mamy tyle towaru. Oni chcieli... Great, I meet you outside the blue house. No, byłem i, kuźwa, i pod stacją, i pod tym, a tylko Joe kupił. Nie za bardzo rozumiem. O co im się tu rozchodzi, kuźwa? Czemu to tak właśnie wygląda, a nie inaczej? I jak jeździć tym cholernym pojazdem? Przybiegłem tu jeszcze raz i Andy zmienił pozycję. O, i teraz już mogę, proszę bardzo. No to ciekawe. Dobra, Andy chce dwie sztuki, tak? Więc my tu sobie ogarniemy to na tej zasadzie. Done. Okay. Dobra, i jeszcze Doug nam został. Doug tam jest. O, Andy jest 100% usatysfakcjonowany. Nie rozumiem, o co to poszło. Dlaczego ja nie mogłem wcześniej handlować. Teraz się to zmieniło. Zobaczmy Douga. O, i teraz można. No to ciekawa sprawa jest. Co tu zaszło? A może trzeba... A, widzicie, może nie da się w mieście przyjmować zamówień. Dobra. No i mamy. Kogo my tam jeszcze mamy? Mamy kogoś? Nie mamy nikogo. No to o co chodzi? Respond to your customers in the message app. No to ja już to zrobiłem, tak? Już nie mam żadnego klienta. Teraz zobaczmy kontakty. To się samo chyba odblokuje, tak? Unlock this customer by giving them a free samples to use your map to see their... Aha. To use your map? A gdzie ja mam mapę? Mapa! Kuźwa. Czy to jest poziom najarania? Czy <laughs> ten tutaj? Joe Neutral. Aha, to są relacje nasze. Dobra. Jest lojalny, okej. Ten też jest lojalny, dobra. Tego trzeba by jakoś namówić. Może mapę trzeba kupić, bo pod M jej nie ma. N? Nie. Co to było?
To się kuźwa śledzi? A nie, to jestem ja! <laughs> Dobra. O Jezusie, nie no, można się uśmiać. O, czekajcie. J, okej. J to telefon wyciągam, czyli nie tylko tabulator. Znaczy J to jest żurnal. H, G, F to latarka, to już ustaliliśmy, tu się poruszamy. Q, E, R, T. O, T to telefon, dobra. No dobra. Let me see, czy gdzieś tu jeszcze jakieś sklepy by były? Panie Jakubie, co pan jeszcze tam sprzedaje ciekawego? Bo ja mam teraz kupę siana, 270 dolarów. Tu mamy jakieś meble. Zobaczmy, tutaj mamy narzędzia, oświetlenie. No dobrze, to do odblokowania, tak? Tu nie ma nic. Packaging. O, packaging. Ale nie chcę tego robić w tej chwili, bo prawdopodobnie... A packaging i packaging? Storage. O, i mamy łóżko. No ale w kamperze mamy łóżko. No dobra. I mapy pan nie sprzedajesz, tak? A czy na stacji można by wejść? Nie, raczej nie. A tutaj co bym miał? Tu mam lekarza, to tam się lepiej nie zbliżać. No dobra, niech i tak będzie. No dobrze, proszę Państwa, jeżeli chodzi o kwestię ogarnięcia tutaj tego, co nam kazali, no to 3 klientów obsłużyłem. Natomiast co z tą mapą, to nie wiem. Ale by trzeba było z wujem zagadać. Powrót na posesję. Wuju, czy ty nie masz gdzieś tu kluczyków do wozu, powiedz mi, a mogę z tobą pogadać? Ech, ty synu, jaki ty jesteś niedobry. Naprawdę, czy ja mogę do chałupy wejść? Nie. Jak się jeździ twoją furą, synu? Od której to strony się tam O! A bagażnik mogłem otworzyć. Przy czym tu nie mogę. A tam mogę. No dobra, trzeba to będzie wyjaśnić, proszę Państwa. Państwo na pewno dacie podpowiedzi w komentarzach. W związku z powyższym ja będę cierpliwie na nie czekał. O, przyczepkę mamy. Fajnie. Natomiast moje wrażenia po pierwszej rozgrywce? Nie, no całkiem, całkiem spoko, całkiem fajnie. Można by troszeczkę tutaj pocisnąć, tylko jak się jeździ tym autem. <laughs> Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie materiału. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.